No siema, z tej strony Ksywa, a dzisiaj sobie nagrywamy Bed Wars, ale challenge, że możemy używać tylko drewnianego miecza. Jak takie odcinki wam się podobają, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba, bo to mi bardzo pomaga, a dla was to jedno kliknięcie, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania, jak rozwalam różowego. <clears throat> Dobra. Czego? Dobra, gościa. Nie, nie robię Godbridge'a, no szkoda. A mógłby zrobić i się pochwalić, ale za to... Dobra, dobrego Speedbridge'a. Dobra, no to wymiana za wyro. Może być, może być. Ja bardzo chętnie. Wymianę za wyro zrobię. No i dzisiaj ogólnie mamy challenge, a tak jak już słyszeliście, że nie mogę, że mogę używać tylko drewnianego miecza. No i to będzie dla mnie niezłe utrudnienie, bo ja bardzo często używam kamiennego miecza. No, że prawie w ogóle się nie zdarza. O nie, chłop ma zbroję. <clears throat> Prawie się w ogóle nie zdarza, żebym używał drewnianego miecza. No, że ja... No co? Ej! Chłop musiał przez most jechać 20 minut, bo ciągle na shifcie musiał być, bo ja patrzyłem na most i chłop tej nie miał niku. A ja mam włączone niki, no dobra, no. <laughs> Nie no, żartuję. Mam 8 lat i jestem dobry w PvP. No zobaczymy. To jest Kuba Pil. No to zobaczymy, w jakiej będzie drużynie ten Kuba Pil. I będziemy chcieli go sobie podjechać i wyszedł z gry, bo nie ma go na serwerze, bo pewnie długo czekał. No Kuba Pil, no nie ma. Ale gramy z VIP-em, to dosyć może być ten, albo sobie kupił i nubkiem jest, ale dobra, lecimy. Dobra, już mam cały plan, ale to mi bardzo utrudnia, że ja muszę korzystać z tego drewnianego mieczyka, bo ten drewniany mieczyk zadaje 4 obrażenia, a dla mnie tak idealnie co najmniej to taki kamienny, co zadaje już <clears throat> 5-6. A, no ale widać, że chłop nawet wyra nie zabudował. No dlatego Dobra, nara typie. Uwaga, i czy mu zdążymy zniszczyć wyro? Raczej tak. Ale kurde, nie wiem. Dobra, let's go. No i... O! Ale myślałem, że go załatwię, szczerze, myślałem, serio. Mogłem mu zebrać generator <laughs> szybko i uciec. Ale ja taki nie jestem, nie. O, ja już chciałem ten kupować. No bo, o tak. No i tak mi ręka przejechała po tym, ale nie dzisiaj, ksywa. Dobra, ja może lepiej <laughs> zabuduję wyro, tak na wszelki wypadek, bo on może mieć firebolla i lepiej trochę... Ta, on będzie miał firebolla na 1000%. O nie! Dobry zawodnik, refila zjadł. I jeszcze ma kamienny mieczyk i jeszcze zbrojkę. Ale ja jestem głupi, odsłonięte wyro. Mam. Ale jestem głupi. Dobra, on ginie zaraz. On jest tutaj. No to lecimy z chłopem, bo on jest totalnym noobem w PvP. A, no bo zapomniałem, że on ma zbroję i ten, i kamienny mieczyk. No i mnie tacy ludzie wkurzają, że jak ja nie mogę używać innych rzeczy, no to oni się muszą wtrącić. I nagle, gdy ja gram sobie luźne gierki Bed Wars, no to wszyscy drewniane mieczyki w ogóle, ale gdy nagrywam, że nie mogę używać kamiennego miecza, to wszyscy żelazny miecz, kamienny i w ogóle. Dobra. My, że nasz cel to co najmniej być drugim. <clears throat> O, w ogóle zielony blisko mnie jest. Dobra. Ja sobie chyba Ja sobie poczekam na tak 24 żelaza. No bo będę miał mega dużo wełny. I będę mógł sobie od razu dwoma warstwami wyra obudować. Czerwonych nie ma. Czyli ja jestem sam z zielonym blisko siebie. Czyli free generator u czerwonych. No nawet nieźle. Dobra. No i dobra, cyk, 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 cyk. Ale te cztery to normal bridge'em się zbuł. No i on ma już rzeźnię z żółtym. No i idealnie, bo on będzie miał z żółtym rzeźnię i ze mną jeszcze. Idealnie. Zielony spadł. I żółty mu zniszczył wyro. Żółty to dobry zawodnik tej. Dobra. Cyk, cyk.
O nie, o nie! Ty! Nie, bo zielony seku! Nie, nie, nie! Dobra, dobra, a ja już się bałem, że zje do końca refila. Cyk, cyk, nie, nie miał nie go w skrzynce. No smutno trochę. Okej, drabineczki. Cyk, cyk, cyk. Dobra, i chyba my sobie podjedziemy żółtego. Bo on tutaj idzie. Tak, idzie, tu idzie. Bum. Dobra, nie zdążę, nie zdążę. On ma kamienny mieczyk, nie! Co jest? Coxcraft! Halo! Gościu! No że... Nie, czekaj, co? Nie no, ale to w ogóle możliwe jest? Ej, serio, ale mam takiego mindfucka teraz. Ej, nie, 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 ale to niemożliwe jest przecież. Czekaj, co? Tak się da? Że tak lorchę, bo ja nigdy tak kogoś nie orałem, a nie, nigdy tak ktoś mi nie zrobił, no i nagle takie coś, no niemiło, niemiło z jego strony. Że takie robi, aha, no i się nie da budować. O, no ej, no fireball mi się nie kliknął. Dobra, on spadł. Jeszcze fireballa sobie puścił, by był zły. No i tutaj będzie problem. Dobra, ja jem refilka. Ej, czemu mi się refil nie zjadł? Nie no, czy każdy ma tak na koksie teraz? Że nie masz dodatkowych dwóch serc, czy ja mam coś zepsutego? Błagam, napiszcie mi w komentarzu, no bo to jest serio dziwne jak na mnie. No ja mówię serio, to jest mega dziwne. Ja mówię serio, to jest mega dziwne, bo ja tak mam pierwszy raz. Pierwszy raz tak. O ty! Nie, błagam, do Wojda! Do Wojda! No ja co? Co? Ej! Co? Ej, szczerze? Serio? Jakiś cheater się trafił. <laughs> Jeszcze spadł. Beka z niego, ale ja mówię serio. To jest jakiś cheater. No jak miał no knoka w ogóle. I wy mi nie powiecie, że to cheater. Cheater jak się masz. Cheater totalny, no. O, dobra, zaczął mi się przez chwilę Minecraft, ale już jestem. Jakieś drabineczki by się przydały. Tak, cyk, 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 cyk. Nie no, ja byłem serio zdziwiony tą akcją, że chłop no knoka w ogóle. No.
Dobra, my na diaksy nie będziemy robić fireball jumpa, bo zawsze się lepiej idę budować, a potem na wszelki wypadek mieć te fireballa, tak to nie będę miał. No i czy tutaj się dobuduje? Oj, no myślę, że zmarnuję te bloczki i fireball jump będzie robiony. A może nawet... <laughs> Może coś z tego będzie. Ale raczej nie. Raczej nie będzie. Chociaż... Kurde. Nie, no nie doskoczę. I nawet drabinkami bym się nie sklaczował. Chociaż? Nie, nie będę ryzykował. Kurde. Jeden blok, jeden blok. I ja mówię serio. Błagam do mnie. Let's go. Let's go. Let's go. Uwaga, i czy będzie? Kurde. Dobra, ja robię to tylko dla was. Nie. O. Jaka taka... Ale fajnie, że się dało, nie? Let's go! Ble, ble. Pyk! I możemy wracać do naszej kompletnej, dziwnej, zepsutej pewnie już bazy. Widzieliście to? Ja już bym zginął. Na 1000% bym już zginął. Na farcie to zrobiłem, na farcie. I ja to nie wiem jakim. Dobra. Ja na pewno muszę mieć bardzo wysokiego prota, jak chcę to wygrać, bo ja mam tylko drewniany mieczyk. Pamiętajcie, dlatego ja muszę mieć wysokiego prota. Jakieś fajne rzeczy, czyli takie jak dużo, ale to naprawdę dużo. Cyk, cyk, cyk. Dobra, czekajcie. Tu jest, mam miksturę niewidzialności, no to jeszcze cyk. Dobra, mam miksturę niewidzialności i jumpa. Czyli niewidkę i jumpa. I my sobie to jakoś wykorzystamy fajnie, ale jeszcze nie wiem jak. Możecie mi napisać w komentarzu, jak wiecie, co z tym wykorzystam.
Dobra. Cyk. Czy tylko ja zostałem i złoty? Co? I no i pewnie złoty ma full diamentowy set i to nie jest głupi pomysł, żeby sobie też kupić. Ale jestem głupi. Złoty? Złoty ma bazę tam. Ja tam na spokojnie dolecę. Dobra, nawet nie musiałem tego stawiać, ale zaraz, zaraz będę musiał, żeby zejść. To jest dopiero tutaj i to bardzo blisko jest tego i... Dobra. Dobra, na S. Serio? Serio? No że to było... No nie no, że tak, co? Halo, Coxcraft? Lag jakiś? Sarny? Dobra. I to będzie już ostatnia arena, niestety. A może i stety. I tutaj się schowamy na... No, że tutaj... <laughs> My na tej wieży skończymy odcinek. Dobra. My sobie poczekamy do 24. Dobra. I to szczerze, jak chcecie robić taki challenge, to musicie mieć serię Prota dwójkę co najmniej i czwórkę i diamentowy, no, diamentowy set musi być, no, żelazny spoko, ale diamentowy to totalny kozak i to na diamentowym raczej powinniście grać, bo na pewno oni będą mieli lepszy mieczyk od was, no to może nie będą prota mieli to niemożliwe, żeby nie mieli kamiennego mieczyka, no niemożliwe, no i ten pewnie też ma. Złoty. No ten aktualnie z którym ja się bawię w Skybase'a. No i ma kamienny mieczyk. I właśnie o tym mówię. I właśnie o tym mówię. Że ma śmieszny kamienny mieczyk. Kto by się spodziewał?
Nie! On mi prawie wyro zniszczył. Był na 1000%. On był w połowie tamtego klocka, mówię wam to. No więc cyk. Cyk. No, jakieś takie cyk. Blablabla. Bebeszki jakieś śmieszne. Ustawianko teraz. No serio? Nie no, serio, stary. Nie. Uwaga, no i czy on się nabierze? A, nie nabrał się. Mocny zawodnik. Ej, czemu mi się fireball nie puścił? Nie, no serio, jaki lag. Chłop ma jakie... No i chłop ma nożyce jakieś. Ja walę. Serio. Dobra. I my tu kończymy ten piękny, głupi odcinek. Nie.